Te 2 minuty przedstawia się swoje własne, prywatne stanowisko, a dopiero w ostatnim sekundzie, czy to jest prawda, co powiedziałem, <laughs> czy nie. A więc no, pytania, które pan zadał, są pytaniami w dużej mierze retorycznymi, no bo jeśli chodzi o sytuację, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość w Bochni, to panie Jerzy, wielokrotnie rozmawialiśmy i ja pana prosiłem, podobnie jak wszystkich, z którymi rozmawiałem i którzy mówili, że sytuacja jest taka, a nie inna. Wręcz prosiłem i błagałem o to, żeby budować, żeby tworzyć. No i co się okazywało, że w wielu wypadkach te osoby, które mówiły i tak bardzo pochylały się nad tą sytuacją w strukturze Prawa i Sprawiedliwości w powiecie bocheńskim, tak naprawdę niewiele robiły. Co więcej, no przed ostatnimi wyborami, drodzy Państwo, to jest przykład gminy Bochnia, kiedy obok części naszej listy, która powędrowała do wójta Bzdeka, który był popierany i to była decyzja zarządu okręgowego Prawa i Sprawiedliwości, więc niczym tutaj złym nie było to, że część radnych poszła tam. No ale na sygnał taki, że no jednak warto, żeby była lista Prawa i Sprawiedliwości, ja powiedziałem tak, oczywiście bardzo proszę. I poprosiłem ludzi, którzy bardzo mocno krzyczeli i mówili, że jak to jest, że nie ma listy Prawa i Sprawiedliwości, to się okazało, że mimo tej mojej zgody jako prezesa zarządu okręgowego, no, takich działań nie podjęli. Prosiłem też bardzo mocno o to, żeby zwiększać liczbę członków Prawa i Sprawiedliwości. Nie po to, żeby robić to, co się nazywa pompowaniem kół terenowych takiej czy innej organizacji, bo znamy to z Platformy, znamy z innych organizacji politycznych. Ja prosiłem tylko o to, żeby w każdej gminie, i to już nie jako szef zarządu okręgowego, ale pełnomocnik powiatowy, prosiłem, żebyśmy w każdej gminie mieli strukturę, gdzie będziemy mogli wybrać zarząd gminny. Udało się to zrobić, rozbudować strukturę w Drwini. Udało się to zrobić w ostatnim tydzień temu, czy 2 tygodnie temu w niedzielę mieliśmy wybory w Łapanowie, a więc w Łapanowie pomimo porażki, jeśli chodzi o funkcję wójta, to jednak tutaj na poziomie aktywności takiej, powiedziałbym, tej codziennej udało się takie koło stworzyć. Więc jeśli ktoś mówi, że nie ma kota, to kot jest i przepraszam bardzo, wielu kolegów w pozostałej części kraju zazdrości mi tego, że byłem w stanie wyrzucić z Prawa i Sprawiedliwości tych, którzy nie czy złamali zasady lojalności. Złamali zasady lojalności, ich nie ma. I mówię zupełnie otwarcie, dopóki będę szefem zarządu okręgowego. Każdy, kto będzie robił sobie z przynależności partyjnej tylko tytuł do tego, żeby, nie wiem, zyskiwać w tym wymiarze czysto prywatnym, no to z takimi ludźmi będziemy się po prostu żegnać. I zrobię też bardzo wiele, żeby ci, którzy dla kariery starają się tutaj funkcjonować w naszym środowisku, żeby jak najszybciej odeszli. Nie chcę tutaj wymieniać nazwisk, ale jest jeden z takich polityków już poziomu naszego województwa, który czuje się potwornie skrzywdzony właśnie przeze mnie. Ja nie będę wymieniał tutaj nazwiska, ale wszyscy Państwo doskonale wiedzą, o kogo chodzi. Ale część ludzi, drodzy Państwo, części ludzi nie wystarczy to, że ten czy inny polityk został zepchnięty z takich czy innych powodów na margines. Z jakich powodów konkretnych? Prowadzenia nielojalnej takiej polityki, która nam szkodzi. Okazuje się, że nie wystarczy dać go do rezerw czy przesunąć gdzieś tam dalej, tylko część naszego środowiska chciałaby ludzi od razu wdeptać w ziemię. Wdeptać w ziemię. Więc to też, drodzy Państwo, ja wiem, że to jest może, nie postępuje jak Metternich, bo Metternich by w ogóle podpisał gdzieś w swoim gabinecie tym dodatkowym, tajnym od razu papiery i decyzje o to, żeby powiesić, zastrzelić, albo utopić, albo otruć, albo podesłać kochankę, żeby i skompromitować. No ja takich metod nie będę stosował. A kot i myszy, to proszę tego nie porównywać. Jeśli wiemy, kim jest, co to jest kot, jeśli wiemy, co on robi z myszami. Ja nie będę kotem, który potrafi się znęcać. Ja mam koty, ja kocham koty. Ale ten mój kot, który nie powinien łapać, kiedyś złapał mysz. Moja żona nie wiedziała, że to jest mysz, bo on je całą miał w pysku, bo tylko ogon wysłał, myślała, że to wełna i chciała tą wełnę wyciągnąć. I była zdziwiona, obudziła mnie o 2:00 w nocy nieświadomie, bo zaczęła krzyczeć. Kot zamorduje tą myszkę. Zamorduje. Nie chodzi o to, żeby zabić, żeby zjeść, bo koty, niewiele jest takich kotów, które są na takim etapie, że tak powiem, że zabijają dla jedzenia, tylko zabijają, bo są drapieżnikami i zabijają, bo tak naprawdę ważny jest ten moment wcześniejszy, czyli
Przepraszam bardzo, panie profesorze. Jeżeli kot przyniósł mysz, to znaczy, że wdzięczności i żeby się podzielić obiadem.
oddaję cześć, tak, oczywiście. Oczywiście, bo to jest ten osobnik alfa, może być to mężczyzna, może być kobieta i ten kot przynosi i układa tak, na wycieraczce.
To jest bardzo dobry obiad dla właścicieli po prostu.
Więc panie Jerzy, no co do listy, to państwo chyba mają świadomość tego, że Że ta lista była budowana nie, żeby sprawić przyjemność tym czy innym, chociaż niektórzy twierdzą, że być może w niektórych wypadkach tak się działo, ale przede wszystkim być może będą Państwo zdziwieni, ale chodziło o to, żeby ta lista była maksymalnie silna. Zaraz Pani Mirko oddam głos. Maksymalnie silna. Dzisiaj rozmawiałem w Łapanowie, bo tam była uroczystość związana z kapitanem Dubaniowskim, z oddziałem Żandarmeria. I był poseł Kukiza i właśnie ten poseł mówił, że Brynkus, pan poseł Brynkus mówił, że no, takiej listy to w Polsce nie ma, jak właśnie tutaj w okręgu małopolsko-świętokrzyskim. Chodzi o to, żeby maksymalnie rzeczywiście zdobyć dużą, dużą ilość głosów. I proszę też tak z ciekawości zerknąć na to, ile pani Róża Thun uzyskała głosów. Państwo mogą się uśmiechać na te jej tytuły, na to wszystko, ale jak Państwo zobaczą, to jest ponad chyba 200, 270 albo nawet więcej głosów, więc jest po co, że tak powiem, sięgać i jest o co walczyć, więc ta lista musi być maksymalnie silna. Natomiast jeśli chodzi o media, drodzy Państwo, ja mam świadomość tego, że jeśli chodzi o media, to one są taką przestrzenią, w której w tym łomocie, w tym tłuczeniu się, nie wiem, argumentami niekiedy zupełnie, zupełnie z kosmosu, te media rzeczywiście robią rzecz fatalną i zarówno TVN, jak i Polsat, jak i również TVP Info czy TVP, czy wszystkie kanały telewizyjne są kanałami, gdzie nie prowadzi się merytorycznej dyskusji. Przepraszam, ja się więcej dowiaduję z Agro, które jest tam 7:45, tak chyba. Więcej się dowiaduję, bo mam jakieś tam notowania, jeszcze powiedzą od czasu do czasu coś sensownego i tam są informacje, niż publicystyka. Państwo nie uwierzą, ale jak przychodzi ten, minęła 8 czy tam 20, to ja po prostu przełączam na mecz albo na coś innego. No bo ja tych ludzi wszystkich znam. Ja znam zarówno tych od nas, lubię pana Sasina prywatnie. To jest facet, przepraszam, poseł, który skończył historię i zawsze tutaj dyskutujemy i żartujemy sobie, zwłaszcza z tych, którzy jak przyjeżdżają do Krakowa, mówią, że są w Galicji. Nieprawda, Kraków nie był w Galicji. Kraków był w księstwie krakowskim i tyle, więc no tu ta <clears throat> wiedza jego jest bardzo duża. Jeśli chodzi o tych, których z innych partii, też ich znam, drodzy Państwo. Spotykam się z nimi na korytarzu, oni mówią innym językiem, językiem, który rozumiem. Ale wystarczy, że wyjdą na mównicę albo wystarczy, że ktoś pojawi się z kamerą i zaczynają gadać od rzeczy.
Każdy poseł, w zależności od tego, w jakiej jest partii, dostaje przekaz medialny, żeby było to jednolite i uformowane. I szczerze mówiąc, niektórzy dobrze, żeby się tego przekazu medialnego trzymali, żeby nie wychodzili po to, co tam się znajduje, bo tam, panie Jerzy, rzeczywiście są cyfry, są liczby, statystyki i być może ten czy inny poseł no, nie zapamiętał, albo w ferworze tej dyskusji, która tam ma miejsce, coś mu się jedna cyferka czy jeden przecinek przesunął. Całkiem możliwe, ale w niektórych wypadkach, no, drodzy Państwo, ten przekaz, zwłaszcza ten, który dostają ci z Platformy, czy z Nowoczesnej, czy z Teraz, chociaż nie tam ich stroje, więc nie muszą mieć takiego przekazu, bo prywatnie sobie porozmawiają, no to w niektórych wypadkach, jak normalnie rozmawiają, a jak dostaną przekaz dnia, no to już się człowiek z nimi nie dogada. Także, no, szanowni Państwo, to tak to wygląda, no.